No co tam, sportowe świry? Tak, to prawda. Znowu trafiłem kartę za ponad 2 miliony. Jest to najdroższa możliwa karta, jaką dało się trafić w SBC, więc pozdrawiam. Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Alleluja, mam nowe okulary. Włosy, jak widzicie, też nowe. Powiedzieć, że ostatnio w moim składzie się działo, to tak jakby nic nie powiedzieć, bo jeszcze przed wprowadzeniem eventu Summer Heat, jak sami widzicie, moi drodzy, po trafieniu w paczce Lionela Messiego stwierdziłem, że no trzeba nim trochę pograć. Trafiając taką kartę, trzeba dać mu szansę, trzeba się nim pobawić i tak też zrobiłem, moi drodzy. Do zestawu dokupiony był Griezmann, do zestawu był dokupiony Eden Hazard urodzinowy, no ale stwierdziłem, że trzeba odpalić paczkę z Tocem Ultimate. Jak już mamy możliwość, no to trzeba ją wykorzystać, prawda? W SBC, jak sami widzicie, przepaliłem w 100% karty, których już nie używam, bo na obecnym etapie gry no nie nadają się nawet na wejście z ławki rezerwowych. Przepaliłem tutaj też ikonę Verona, ale kogo on interesuje? To była moja pierwsza trafiona ikona w tej Fifie, no niestety z gwarantowanej paczki tak czy siak, ale no żegnaj Veron, były to piękne chwile z tobą, no hard feelings. No i nadszedł ten moment, moi drodzy, w którym otwieram tę paczkę. Lecą piękne niebieskie flary. Pojawia mi się reprezentacja Francji. Ja już sobie myślę Mbappe, Ben Yedder, ale nie, ale nie. Oczywiście musieli tutaj dorzucić jeszcze tego trzeciego francuskiego napastnika, czyli Karima Benzemę albo Karima Benzema, bo nie wiem, czy jego nazwisko podlega jakiejkolwiek deklinacji w języku polskim. W każdym razie, moi drodzy, jego statystyki naprawdę, naprawdę świetne, no trzeba powiedzieć, że fantastyczne, do tego 4 na 4 i wielu uważa, że Benzema jest prawdziwą bestią i częściowo mogę się z tym zgodzić, bo debiut w mojej drużynie zaliczył absolutnie idealny, bo grając nim w FUT Champions w pierwszym spotkaniu strzelił hat-tricka i zaliczył dwie asysty. Swoją drogą, moi drodzy, on i Messi łupali takie ilości goli, że to jest niepojęte. Zresztą sami zobaczycie statystyki Messiego, bo to jest jakaś masakra. Niestety na przestrzeni ostatnich kilku tygodni miałem też spore problemy z rozłączaniem i to za każdym razem wyglądało identycznie jak na załączonym obrazku. Strzelam już którąś bramkę, jestem w pełni zadowolony, bo widzę, że przeciwnik pauzuje i chce wyjść. Ja jestem przekonany, że wygrałem, że mam pewne zwycięstwo, wszystko fajnie, wszystko pięknie, ale gra się ścina. I to nie wcale dlatego, że przeciwnik wyszedł, albo dlatego, że przeciwnik wyszedł, ale gra się ścięła. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Ponoć jest to nowy glitch, który pozwala zaliczyć przeciwnikowi porażkę, a ten, kto ten glitch robi, może tak jakby to spotkanie powtórzyć. Niestety, oczywiście, z tego spotkania mnie wyrzuciło, wyrzuciło mnie z serwerów, to mi zaliczyło porażkę, mimo faktu, iż strzeliłem tutaj Messi bramkę na 3-0 w 30 minucie i takich spotkań, moi drodzy, było naprawdę, naprawdę sporo. To jest przykład pierwszy z brzegu wzięty, ale mam kilka filmów nagrywanych na Messengerze. Proszę bardzo, 80 minuta, promesik El Tornado i cyk na 3-0 po kontrze. Fajnie, fajnie, robimy sobie cieszynkę, cieszymy się, super, hura. Wznawiamy od środka, raczej przeciwnik wznawia. Gra się ścina.
No i cyk pyk. Mój skład po raz kolejny się pozmieniał, po raz kolejny uległ zmianie, moi drodzy. Zakupiłem sobie na bramkę Toty Alissona, bo stwierdziłem, że stać mnie na niego, mam sporo tych monet, jest koniec FIFA, warto się bawić, a przede wszystkim wszyscy tak narzekają na tego Toty Alissona. Mówią, że to największy bolec, jakiego stworzyła i widziała Matka Ziemia, ale ja go sobie kupiłem, świetnie mi się zgrywał oczywiście z Ederem Militao i Marquinhosem na środku obrony i powiem wam szczerze, nie narzekałem. Na prawej obronie oczywiście był Carvajal, lewą stronę zajmował Roberto Carlos, prawa pomoc to był Lionel Messi, który w rzeczywistości grał albo na szpicy, albo na SPO. Karim Benzema wleciał do składu i w sumie to on grał na szpicy po tym, jak wleciał mi Karim Benzema. Wcześniej tam był Messi, Alonso Maximin grał na prawej stronie, no a Promes oczywiście na lewej. Jak sami widzicie, kupiłem też sobie ikonę Desailly'ego, a to dlatego, że i ktoś się zapyta, że halo, n3jxiom, mogłeś naprawdę kupić dużo lepszą ikonę na środek pomocy z Francji. I to jest prawda, mogłem, chociażby Petita, chociażby Vieirę, ale moi drodzy, kupiłem Desailly'ego z prostego względu. Ta karta przyda mi się również do składu Chelsea, który, moi drodzy, powoli, powoli konstruuje i powiem wam szczerze, wygląda naprawdę mega ciekawie. Jeżeli jakiś zawodnik Chelsea dostanie jeszcze jakąś kartę podczas tego eventu Letni Żar, to będę naprawdę zadowolony. Jak sami widzicie w tle, wykonuję oczywiście SBC o paczkę z gwarantowaną ikoną Prime. Wykonałem je tylko i wyłącznie jedno, przynajmniej na razie, bo stwierdziłem, że nie ma co też szarżować i otwierać ich 12-15, bo mój ziomek Krystian otworzył ich 12 i ani razu nie trafił żadnej karty, która by zwróciła wartość tej paczki, więc troszkę się przestraszyłem. Moim zdaniem to SBC o ikonę Prime wyszło mimo wszystko trochę za późno. Ale wymagania są takie śmieszne, że jak sam powiedział Alvin, content z FIFA mamy zapewniony do końca roku. Otwierając paczkę, moim oczom ukazała się flaga reprezentacji Niemiec i pomyślałem sobie o Mateusie, pomyślałem sobie też o Mirosławie Klodze, którego bardzo bym nie chciał. Z drugiej strony pomyślałem, że to mógłby być Michael Ballack, a Ballacka jak najbardziej już do składu, Michael Ballack, którego jak najbardziej mógłbym wrzucić do składu Chelsea, ale ostatecznie okazało się, że jest to Jens Lehmann, czyli bramkarz, którego używałem u siebie w klubie, tylko używałem jego wersji MID 88, tutaj mamy jego Prima 90 i moi drodzy, oczywiście wrzuciłem sobie tego Jensa Lehmanna do składu, jak jest za darmo, to dlaczego by nie. Alissona Beckera sprzedałem swoją drogą jeszcze z zyskiem, na wszystkich kartach tracę po setki tysięcy monet, a na Alissonie zyskałem 12 tysięcy.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up.
Proszę bardzo, tutaj czeki jakieś przysyłać, bo ten człowiek jest zarobiony. I mój skład wyglądał naprawdę, naprawdę bardzo przyjemnie. Było dwóch zawodników na niepełnym zgraniu, to jest Renato Sanches i Alonso Maximin, którzy tak czy siak dzięki menedżerowi byli odpowiednio na 8 i 7 punktach zgrania, więc wszystko było naprawdę, naprawdę w porządku. Wczoraj, po tym, gdy skończyłem rozgrywać FUT Champions, stwierdziłem, że oddam wszystkie pozostałe mecze, które mam jako winy, po prostu darmowe, chociaż słyszałem, że ostatnio ponoć można za to dostać bana, a szkoda, bo robię tak od zawsze, po prostu oddaję te winy, jeżeli ja nie mogę, A komuś to może zrobić dzień, to jak najbardziej. Szkoda, że EA właśnie takimi ruchami jak rozdawanie banów za darmowe winy tworzy jeszcze bardziej toksyczną społeczność FIFA niż ta społeczność w rzeczywistości jest, ale mniejsza z tym. Paczkę z gwarantowaną kartą Moments albo Team of the Season Moments, albo tam, nie no, Moments albo Team of the Season Moments wykonałem praktycznie za darmo. Jedyną kartą, którą musiałem kupić, to jak sami widzicie tutaj Lopez za 18 tysięcy monet. I szereg kart do trafienia był przegigantyczny. Ale moi drodzy, wy dobrze widzicie, jaki jest tytuł. Odpalamy tę paczuszkę, a tutaj pojawia się flaga reprezentacji Belgii. Pojawia się lewe skrzydło i ostatecznie pojawia się Eden Hazard. I ja jestem zarobiony. I ja jestem zarobiony, moi drodzy, ponieważ Eden Hazard z miejsca postanowił, że to jest ten moment, w którym Messi opuszcza mój klub. Messi, który w 71 spotkaniach zdobył 71 bramek i ponad 20, blisko 30 asyst. Facet był naprawdę, naprawdę niesamowity i to była czysta przyjemność móc nim grać. Ale teraz równie czystą przyjemnością będzie móc go sprzedać. W jego miejsce wskoczy sobie oczywiście Eden Hazard, a za budżet z Messiego będę mógł sobie skompletować mój w pełni wymarzony skład Chelsea, tak jak to miało miejsce w FIFA 18, tak jak to miało miejsce w FIFA 19, tak ma to miejsce oczywiście teraz. Jeżeli chodzi o moją ekipę na obecną chwilę, wygląda to następująco. Na bramce Jens Lehmann, potem lewa obrona oczywiście Roberto Carlos, na którym też już straciłem 250 tysięcy monet ze względu na wyjście tej paczki z ikoną Prime. Kompletnie zaspałem i zapomniałem o fakcie, że mam w swoim składzie sprzedawalną ikonę Prime i gdy tylko wyszła informacja, że to SBC poszło, powinienem od razu sprzedać tego Roberto Carlosa, bo kupowałem go za blisko 700 tysięcy monet. Obecnie kosztuje około 400, więc no niestety, moi drodzy, ten człowiek umie w transfery, ale halo, ale halo, zarobiłem 11 tysięcy monet na Alisonie Toty, więc nie macie żadnych argumentów, Elo 5. Na prawej obronie natomiast Carvajal, środek obrony tworzy oczywiście Eder Militao i Marquinhos albo Desailly, bo w składzie Chelsea Desailly oczywiście będzie grał na środku obrony, bo na środek pola to on się za bardzo nie nadaje, czasami coś tam zrobi, ale no jednak dużo lepsza to jest karta na środku obrony, dlatego kupiłem sobie Kante Shapeshiftera i po prostu ich zamienię w trakcie meczu Elo 5. Więc moi drodzy, w tym składzie na początku owszem gram Marquinhosem na środku obrony, a Desailly w środku pola, ale potem ich zamieniam miejscami, bo jak się okazuje, Marquinhos też się naprawdę dobrze spisuje jako pomocnik defensywny. Drugim pomocnikiem defensywnym jest oczywiście ten fantastyczny Renato Sanches za FUT Champions. Na lewej pomocy ofensywnej jest Promes. Gram oczywiście formacją 4-2-3-1 wąsko. Potem mamy na środku pomocy, moi drodzy, jako SPO będzie oczywiście Eden Hazard oceniony na 95 punktów overalla. Na prawym skrzydełku oczywiście niesamowity, najwspanialszy i najpiękniejszy Allan Saint-Maximin i na szpicy Karim Benzema. Myślę, że na swoje szczęście w paczkach raczej Nie mam prawa narzekać. Swoją drogą tak do końca nie wiem, czy ten skład będzie wyglądał tak, jak teraz wygląda, bo na dobrą sprawę ja mogę sobie Hazarda przesunąć na lewą pomoc, wtedy on ma tam pełne zgranie. Na prawą pomoc mogę rzucić na przykład Olona Saint-Maximin, zamienić miejscami Desailly'ego z Karimem Benzemą i wtedy oni są wszyscy na pełnym zgraniu, z wyjątkiem oczywiście Renato Sancheza, i mogę kogoś wrzucić na szpicę. Pytanie tylko, kogo? I czy w ogóle jest sens to robić? Czy taki skład jak jest teraz po prostu zostawić, a jednak faktycznie się już bawić tą jedenastką Chelsea, no bo i tak jest już koniec FIFA. W każdym razie, moi drodzy, rozegrałem sobie mecz. Skład przeciwnika na to starcie w Division Rivals ewidentnie podrobione wyzwanie w związku z Ferlandem Mendim, ma też u siebie w składzie chociażby tego Ndombele. Całkiem ciekawa drużyna, moi drodzy. Zaczynamy od akcji w 14 minucie, gdzie niepotrzebnie grałem Carvajalem z pierwszej, albo po prostu nie zatrzymałem tej piłki, głupio ją straciłem i niestety Makelele strzela bramkę na 1-0, ale my odpowiadamy, moi drodzy, akcją roku, akcją wszechświata. Eden Hazard strzela w słupek, Benzema dobija z metra na pustą bramkę w słupek, w ogóle o co chodzi? Renato Sanches podbija do Alona Saint-Maximin, ten strzela, broni jednak Rajković przeciwnika i moi drodzy, mamy rzut rożny, a w rzucie rożnym dośrodkowuje Roberto Carlos, uderza Marquinhos, tam jakieś wybicie, Gabrielsen uderza, piłka wybita, nie wiadomo o co chodzi, samobój. I kilka minut później świetne zagranie Carvajala, który zalicza już drugą asystę w tym meczu. Nie drugą asystę. Drugą asystę to on dopiero zaliczy. Już dałem spoiler, ale mniejsza z tym, moi drodzy. Promes 2-1 w 36 minucie, ale nie cieszyłem się zbyt długo prowadzeniem, bo Neymar wleciał w moje pole karne zaledwie 3 minuty później i już mieliśmy na zegarze 2-2, ale to nie był koniec strzelania, ponieważ chwilę później Makelele strzela z pierwszej piłki i dobija Dembele. I niestety zrobiło się naprawdę, naprawdę gorąco, ale moi drodzy, na takie sytuacje mamy naszą fantastyczną ekipę. Benzema piętką do Olona Saint-Maximin, a ten zdobywa gola na 3-3. Idziemy za ciosem, tak samo jak Chelsea w meczu z Aston Villą, tak teraz Olon Saint-Maximin do Karima Benzemy, Benzema znowu piętą, tym razem do Renato Sancheza i Renato Sanches zdobywa bramkę na 4-3, ale nadal było gorąco, przeciwnik atakował, był to naprawdę fajny, wyrównany mecz i jak sami widzicie, rzut rożny w 90 minucie dośrodkowuje, ale Marquinhos przyjmuje, Renato Sanches wybija przewrotką i teraz Eden Hazard. Eden Hazard holuje piłkę, widzi tam urywającego się Vele, który wszedł dopiero co z ławki rezerwowych, zastąpił na prawym skrzydle Alana Saint-Maximin i teraz Carlos Vela w polu karnym mija z wodem bramkarza i zdobywa bramkę na 5-3 i tym samym, moi drodzy, dewastuje absolutnie rywala, no niszcząc jego wszystkie szanse. Fakt faktem, przeciwnik miał dosyć słaby skład, chociaż z drugiej strony, kto teraz patrzy na skład? No dobra, no też patrzy, no. Nie był to skład roku, ale też nie chcę dyskredytować w żaden sposób przeciwnika. W każdym razie wygraliśmy 5-3 i bardzo się z tego powodu cieszę. Co do mojego pomysłu na skład Chelsea, to jest on następujący. Na bramce Kepa Arrizabalaga. Jak sami widzicie, jest to dosyć dziwna formacja, bo jest to 3-5-2, gdzie nie każdy będzie na swojej pozycji. No w sumie tylko Marcos Alonso, ale to jest chyba najmniejsze zło. Dziękuję bardzo serdecznie za podrzucenie tego składu na Twitterze. Jeżeli nie śledzicie mnie na Twitterze, to serdecznie Was do tego zachęcam. Więc moi drodzy, środek obrony czysto teoretycznie tworzy sobie Marcos Alonso, tworzy sobie Też Fikayo Tomori w wersji Future Stars, a także N'Golo Kante. N'Golo Kante oczywiście będzie zamieniany z Desailly, który jest w środku pola. W środku pola tak samo jest Kovacic i ten Kovacic będzie w rzeczywistości prawym obrońcą. Musicie to sobie wyobrazić, moi drodzy. Formacja 4-2-3-1 i Kovacic na prawej obronie. Jeżeli mi nie wierzycie, że to jest całkiem dobry wybór, to sami sobie zobaczcie na Futbinie, dorzucając mu styl gry, cień albo jakąś kotwicę, że Kovacic naprawdę na prawej obronie będzie wyglądał całkiem, całkiem solidnie. Środek pola zatem, moi drodzy, będzie tworzył oczywiście Kante, który będzie przesunięty z Desailly, który będzie grał na środku obrony, razem z Lampardem. I teraz nadążajcie za mną. Na prawym skrzydle oczywiście Pedro bez zmian, na lewej stronie będzie Callum Hudson-Odoi, na środku pomocy będzie Gianfranco Zola, Prime Moments i na szpicy oczywiście Didier Drogba, Prime Moments, więc moi drodzy, fantastyczna paczka się tutaj szykuje, którą będę się bawił. To nie jest skład roku, wszyscy powiedzą, że pewnie ekipa bolców i pewnie macie rację, ale trzeba się bawić tą Fifą. Nie można traktować życia zbyt poważnie. Trzymajcie się na razie i pa pa. Cześć!